Spokojnie tutaj idźcie, także spoko.
Po wczorajszym prologu, który był tylko takim malutkim preludium, ponieważ odbywał się na asfalcie, na krótkim odcinku, było to widowisko oczywiście fantastyczne dla kibiców, natomiast dla kierowców była to mała rozgrzewka, a dzisiaj czekało ich bardzo trudne zadanie. 8 odcinków, 4 odcinki przejeżdżane w dwóch pętlach, bardzo, bardzo trudne, na zmiennych nawierzchniach, długie odcinki, wąskie, a żeby jakby tego było wszystkiego mało, od nocy, od wieczora późnego wczoraj padał deszcz, odcinki troszkę rozmiękły, zrobiło się jeszcze bardziej ślisko, jeszcze bardziej nieprzewidywalnie. Jak widać, większość załóg sobie z tym poradziła, co bardzo cieszy. Widać, że ten poziom w Pucharze Polski jest coraz wyższy. Nie tylko sprzęt idzie w górę, no bo to jakby zależy w większości od finansów, ale fajnie, że zawodnicy już reprezentują naprawdę wysoki poziom.
No, osiągnęliśmy pierwsze miejsce w klasie, no i chyba tam w nieoficjalnych takich wynikach, które patrzyliśmy, chyba drugi czas w całych zawodach. No. Po klasie gość, tylko jeden zawodnik z klasy gość miał lepszy czas od naszego. Ale wygraliśmy klasyfikację, raczej wygraliśmy, największą prędkość mieliśmy na zdjęciu z fotoradaru, no to nam się udało. Organizacja była super, nie mamy nic do zarzucenia, trasy świetnie przygotowane, zabezpieczone, naprawdę takiej trasy się nie spotyka w rajdach rangi KJS. Trasa była dosyć trudna, ale szutrowe trasy bardzo mi pasują zawsze i staram się na nich po prostu cisnąć, ile się da. A ta trasa była przygotowana, widać, przez zawodowców. Nie można było się do niczego przyczepić. W pozostałych rundach nie startowałem, to jest mój pierwszy papik.
Który jechałem. Tylko zadbaliśmy o wydech, żeby przeszedł normy głośności, a tak to jest samochód, który startujemy w innych cyklach.
Czwarta klasa, drugie miejsce, przegraliśmy o 3,3 sekundy pierwsze. Uważam to za bardzo dobry wynik, jak na jazdę na zimowych oponach, a nie szutrowych, także bardzo fajnie, bardzo szybko. Dobrze, trasy były dobrze przygotowane, zabezpieczone poprawnie, tak jak wczoraj na zapoznaniu się zdarzali ludzie, tak dzisiaj można było spokojnie jechać i się nie przejmować, że ktoś zaraz wyskoczy. Druga pętla, jak już wszystkie trasy były rozjeżdżone, no mówię, my mieliśmy zimówki, siedemnastki, także one nie spisywały się na pewno tak dobrze jak na przykład u zwycięzcy piętnastki, szutrówki, także tam raz jak wjechaliśmy w kolejne, to pojechaliśmy prosto na balot i musieliśmy cofać, gdzie straciliśmy bardzo dużo czasu, także to było bardzo trudne ujechać w tych kolejnach, w tych warunkach. Znaczy cofankę mieliśmy dzisiaj na balocie i wczoraj na prologu, czyli dwie cofanki nam zabrały po pierwsze miejsce najprawdopodobniej, ale takie są rajdy, także no, co tu dużo mówić, każdy popełnia błędy, ale najważniejsze, że na mecie.
Kobiety mają to do siebie, że zawsze mówią dużo, dużo więcej, nawet niż powinni.
A na tym rajdzie te trasy były takie, że głównie tylko pilot mówił.
Właściwie tak. Właściwie trasa była wymagająca, rajd był super zrobiony. Dla organizatorów naprawdę wielki szacunek. Napracowali się, jeździmy od 3 lat i to był wymagający rajd dla auta, dla kierowcy, dla pilota i dla organizatora. I to trzeba przyznać, że wszystko fajnie wypaliło. No, po pierwszej pętli już trasa zrobiła się trochę dziurawa i sporo aut wypadło. I tu naprawdę silne nerwy tylko trzymały nas przy tym, żeby dokończyć ten rajd mimo usterek technicznych w aucie. Widać, że było zabrane wiele pomysłów z innych rajdów, tych najlepszych. O, to trzeba przyznać. Wszystkie takie niedociągnięcia na innych rajdach tutaj były dociągnięte na tip-top.
Zawieszenie typowo szutrowe, no i oczywiście całą robotę zrobiły opony szutrowe, bez których po prostu wynik był nieosiągalny jakiś dobry na tym rajdzie szutrowym. To jednak jest, no i niestety rajdy szutrowe są bardzo wymagające dla auta, nie? Jest sporo nierówności, wybić i no, zawieszenia, sprężyny, opony, cała buda dostaje no, porządne baty.
Ale my to kochamy.
<laughs> No.
<laughs> Szutry to jest to.
Jak to mówią, to jest rally, to są rajdy szutrowe, to jest zupełnie inna bajka jak rajdy asfaltowe, nie?
Jest. No, kto nie jeździł szutrów, może nie wie, ale my wiemy, że tak po prostu jest. Po każdych szutrach trzeba coś robić. Zdziwiliśmy się, jak zaczęliśmy jeździć na asfaltowe rajdy, gdzie po rajdzie zostawialiśmy auto w garażu i czekało sobie do następnego rajdu. Natomiast po szutrach zawsze coś trzeba robić.
W zasadzie właśnie tak. Pilot był wolny, więc nie podbierałem i tutaj taka decyzja nasza wspólna, że jednak pojedziemy ten rajd. Jak pojedziemy, to pojedziemy go razem i tak też się stało. Wiesz co, zawsze, w rajdzie zawsze jest zasługa pilota. To nie jest tak, że da się takie odcinki, szczególnie jak były tutaj, czyli bardzo trudne, że da się przejechać szybko bez pilota. No nie ma takiej możliwości. Po to są rajdy, po to jest instytucja umysłowego, żeby on w czymś pomagał. No i tutaj sprawny opis trasy na zapoznaniu. Co prawda mało tego zapoznania było, nie ukrywajmy, na tak trudne odcinki. No i później pilot dzielnie dał radę, przedyktował wszystko tak jak należy, no i poszło wszystko dobrze. No. Kierowca nie zepsuł, także skończyło się bardzo fajnie. Co, no, mieliśmy taką małą przygodę na takim kawałku trawiastym, troszkę nas zaczęło na zewnętrzną stronę ciągnąć. No a poza tym ogólnie trudna trasa, więc takich ciężkich momentów było bardzo dużo, bardzo dużo dobić, bardzo dużo takich właśnie dołków. No później trasa bardzo wymęczona już pod koniec, więc też się ciężko jechało. No trzeba było uważać, żeby nie zniszczyć auta. No. Trzeba było troszkę, no jak na każdym rajdzie, trzeba było troszkę pokalkulować. No niestety hopy nie były do skakania tym razem, co niektórzy nie zauważyli tego i było jak było. No ale naprawdę bardzo fajnie. Jesteśmy, pomijając wynik, jesteśmy bardzo zadowoleni z rajdu. No, czyli organizacyjnie wyszło naprawdę fajnie. Zabezpieczone odcinki były też bardzo dobrze. Przygotowane, otaśmowane, pomoc na odcinkach. No, sam fakt tego, że nie było jakichś tutaj wypadków takich, tylko ewentualnie jakieś ugrząźnięcia, delikatne problemy, to jak najbardziej pozytywnie. Do tego bardzo fajnie zorganizowany prolog w centrum miasta, bardzo dobrze zabezpieczony, przygotowany dla ludzi, dla kibiców. No, naprawdę jest to rajd z górnej półki z tych, na których byliśmy.
To był mój pierwszy start w tej imprezie tego typu, ale jestem bardzo zadowolona, na pewno nie ostatni. Myślę, że następne, to znaczy mam nadzieję, że następne będą równie udane jak ten. Znaczy na pewno było bardzo duże wyzwanie akurat na tym rajdzie, jeżeli chodzi o sekwencję i w ogóle sporządzenie opisu najpierw, tak? Później właśnie sekwencje, które były momentami bardzo złożone. Ale myślę, że jakby wynik wskazuje na to, że chyba jakoś to rozgryźliśmy i daliśmy radę. Prolog również, z tego jesteśmy bardzo zadowoleni, bo tutaj jakby nie dawaliśmy z siebie wszystkiego, to miało być tylko taka drobna przejażdżka, ale się udało, o dziwo. Że te dwa przejazdy początkowe to było trochę mało, żeby tak odpowiednio wszystko zapisać. Także tutaj warunki pogodowe no też miały wpływ, bo się w pewnym momencie zrobiło dość ślisko, ale jednak po prostu trudność tych przejazdów robiła swoje. Najbardziej kierowca akurat jest kierowcą bardzo doświadczonym, jeżeli chodzi o wszelkie rodzaje rajdów amatorskich. Nie jest to dla niego nowość, że zajmuje pierwsze miejsce To tylko ja jestem tutaj świeżakiem, on jak najbardziej rozgryzał nie jeden rajd już i życzę mu, żeby tak było zawsze.
Możemy już w tym momencie podsumować pierwszy rajd wielkopolski Mosińskie Szutry, dziewiątą rundę Pucharu Polski Automobilklubów i Klubów. Jesteśmy już po ceremonii rozdania nagród, rozdania pucharów. Najlepsze załogi otrzymały dosyć, myślę, bogate nagrody, między innymi nagrody GoPro, kamery GoPro, nagrody od naszych sponsorów, od Filtrona, dyski twarde, karty przedpłacone. Naprawdę rzadko chyba się to spotyka, nie tylko na Papiku, ale na imprezach wyższej rangi. To, co nas jako organizatorów najbardziej cieszy, to, że faktycznie to wszystko odbyło się bezpiecznie. Opinie zawodników o trasach, którzy stwierdzili, że faktycznie był to najtrudniejszy rajd, jaki jechali w tym sezonie. Niektórzy jaki jechali w życiu dotychczas. Poradzili sobie z tymi odcinkami, byli widać po minach, jak widać po minach, byli bardzo zadowoleni.
No, zarzekają się, że wrócą na drugi rajd, czyli nie zostało nam nic innego, jak zakasać rękawy i już zabierać się za organizację przyszłorocznej rundy.